Dwa, trzy. O!
Na urokliwym Podzamczu w Polskiej Cerekwi odbył się wyjątkowy koncert. Licznie zgromadzona publiczność mogła wysłuchać przebojów, które każdy w tym gronie znał doskonale.
Dzieci nasze są Kasia, Majkę, Małgosia, John.
Już od kilku lat właśnie na przełomie sierpnia i września organizujemy tego typu koncerty. Coś dla dzieci, coś dla dorosłych.
Kłania się Państwu cover Majka. Na moim koncercie nie zabraknie takich przebojów, jak Wszystkie dzieci nasze są, a ja wolę moją mamę, Dłonie. Oczywiście będą też moje muzyczne, taneczne niespodzianki. Zaprosimy wszystkie dzieci do wspólnej zabawy.
Przed koncertem dzieci mogły korzystać z dmuchańców i animacji, a w jego trakcie brać udział w licznych konkursach na scenie. Niespodzianką było pojawienie się ponadczasowych bohaterów z dzieciństwa.
Urwaliśmy się tak naprawdę z Disneylandu, znaleźliśmy sekundę, żeby tutaj wpaść i zabawić wszystkie dzieciaczki. Także zapraszamy, bo będzie się działo. Yy, I co? Zaczynamy zaraz yy, wspaniałą zabawę.
Oglądało się kiedyś, jak się było dzieckiem mniejszym. No to na pewno. No w przedszkolu też dużo nam y, panie puszczały Myszka Miki i Myszka Mini. To też na pewno. No i to głównie z tego, że w przedszkolu też były zabawy też różne z postaciami.
Wieczór zakończyła dyskoteka pod gołym niebem, podczas której o dobrą zabawę zadbał D J Robert.
Tak, żeby było dla każdego coś dobrego. Powspominamy te stare, nieśmiertelne przeboje, a jeśli będzie młodzież, to zagramy również mocniej i nowocześniej.
Wszystkim dzieciakom życzymy, aby wspaniałe humory i uśmiechy nie opuszczały ich aż do kolejnych wakacji.
A ja wolę moją mamę. Świetnie, co ma włosy? Co ma włosy jak atrament. Złote oczy, złote oczy jak mój miś. I płakała rano dziś.